Zbrodnia na poniedziałek. Czyta Wojciech Chmielarz.
Dzień dobry Państwu, tutaj Wojciech Chmielarz i witam w kolejnym odcinku Zbrodni na poniedziałek. Odcinku, w którym przeniesiemy się w końcu do Rumunii, bo to jest sprawa, to jest historia, którą Państwu obiecywałem, którą zapowiadałem od kilku tygodni, ale zawsze coś nam przeszkadzało w tym, żebym o niej opowiedział. Natomiast teraz się w końcu wziąłem, zrobiłem porządny research, przygotowałem dla Państwa pewną opowieść właśnie kryminalną z Rumunii. I no jest to opowieść, która jest też bardziej, powiedziałbym, problemowa. Znaczy opowiemy sobie o przestępczości zorganizowanej i no właśnie, z czym nam się kojarzy przestępczość zorganizowana, czym ona się zajmuje, no to pewnie od razu przychodzą do głowy takie rzeczy jak, nie wiem, handel narkotykami, handel bronią, handel ludźmi, ale nie tylko. Coraz poważniejszym problemem jest przestępczość w stosunku wobec środowiska naturalnego, tak? Przestępczość związana z ochroną środowiska naturalnego. No i tutaj sobie możemy dużo opowiadać, tak? Możemy sobie opowiadać o nielegalnym wyrębie lasów w Amazonii, możemy sobie opowiadać o nielegalnych składowiskach śmieci, możemy opowiadać nawet o czymś takim jak kradzież piasku, bo w niektórych biedniejszych krajach dużym problemem była właśnie kradzież piasku, który był niezbędny na budowach, szczególnie budowach w Chinach. Ale oczywiście także kłusownictwo, tutaj kojarzymy pewnie kłusownictwo głównie z kłusownictwem w Afryce, tak z polowaniami na nosorożce, z polowaniami na słonie. Ale mam wrażenie, że jak o tym wszystkim mówię, jak to wszystko wymieniam, to natychmiast nam przychodzą do głowy właśnie kraje biedniejsze, kraje afrykańskie, kraje azjatyckie, być może kraje Ameryki Południowej. Oczywiście Amazonia, tak, Brazylia, kraj Ameryki Południowej, więc kraj Ameryki Południowej także. Natomiast uważamy, że ten problem przestępczości zorganizowanej, która zajmuje się sprawami związanymi, nielegalnymi historiami związanymi ze środowiskiem naturalnym, nie dotyczy Europy, a jeśli dotyczy Europy, to w jakimś takim marginalnym stopniu. No więc okazuje się, że to jest nieprawda, jest co najmniej jeden europejski kraj, który ma z tym ogromny problem i to jest właśnie Rumunia. Ale zanim powiem o tej historii, zacznijmy od tego, że niestety ciągle trwa wojna w Ukrainie. Ukraina padła ofiarą rosyjskiej napaści. Jak co tydzień apeluję do Państwa, jeśli możecie jakoś pomóc, czy to uchodźcom, czy wziąć udział w jakiejś zbiórce rzeczy, które są potem wysyłane na Ukrainę. Bardzo, bardzo o to proszę. Czy wolontariat, czy parę złotych, czy dary. Te wszystkie gesty, nawet drobne, mają bardzo teraz wielkie znaczenie. Natomiast, no właśnie, bo mówię o tej przestępczości środowiskowej, Od razu mi tutaj przyszło do głowy, skojarzyło mi się to z książką, którą przeczytałem. Ona została wydana przez wydawnictwo książkowe Klimaty chyba 2 lata temu. To się nazywa Śmierć w cichym zakątku życia. Napisał to Olivier Bottini. I teraz tak, książka się dzieje głównie w Rumunii. Autor ma takie włoskie nazwisko, ale jest Niemcem, więc powieść jest mocno europejska. No i opowiada, to jest ciekawy kryminał, dlatego właśnie, że on porusza te kwestie środowiskowe. Tam intryga kręci się w dużej mierze wokół handlu ziemią rolną w Rumunii. Co było dla mnie ciekawe, bo wygląda na to, że po przystąpieniu do Unii Europejskiej Rumuni nie chronią swojej ziemi, nie ograniczyli obrotu ziemią, tak jak chociażby my to zrobiliśmy w Polsce. On jest dużo bardziej swobodniejszy, no i jest właśnie to wszystko bardzo ciekawie opisane, jak pojawiają się zachodnioeuropejskie firmy w Rumunii, wykupują za bardzo duże pieniądze, relatywnie duże pieniądze dla Rumunów ziemię rolną i tworzą tam takie mocno przemysłowe uprawy i jak to wpływa na lokalne społeczności, jak to wpływa na środowisko i tak dalej. No i pod tym względem jest to książka bardzo ciekawa, oprócz tego jest świetnie napisana i naprawdę pasjonująca, więc Śmierć w cichym zakątku życia Olivier Bottini. A ponieważ Olivier Bottini jest Niemcem, to z kolei od razu mi się to skojarzyło z książką, która z kolei niedawno została wydana w Polsce. Mam tutaj na myśli Ukochane dziecko Romy Hausmann. I teraz, żeby było od razu jasne, to jest taki mocno klasyczny thriller o kobiecie z córką, która została odnaleziona po tym, jak uciekła z domu, gdzie była przetrzymywana przez jakiegoś dziwnego mężczyznę, trafia do szpitala, ona ląduje na sali operacyjnej, natomiast pielęgniarka zaczyna rozmawiać z tym dzieckiem, z tą córką, no i wychodzą na jaw różne dziwne historie i nie wszystko jest takie, jak nam się wydaje. Polecam Państwu bardzo serdecznie tą książkę, ponieważ po pierwsze się świetnie przy niej bawiłem, po drugie jest bardzo, bardzo dobrze napisana, no nie da się od tej książki oderwać, więc jeśli szukacie czegoś do czytania, co no tych 300-400 bodajże stron świetnej kryminalnej rozrywki, no to Ukochane dziecko Romy Hausmann to jest to, czego szukacie, a mam wrażenie, że ta książka się nie przebija tak, jakby się przebić mogła. No więc raz jeszcze w tym dzisiejszym kąciku polecajek kryminalnych Śmierć w cichym zakątku życia Olivier Bottini i Ukochane dziecko Romy Hausmann. A teraz przechodzimy już do dzisiejszej sprawy kryminalnej.
16 października 2019 roku rumuński strażnik leśny Liviu Pop dostał wiadomość o nielegalnym wyrębie. Natychmiast udał się do lasu, którym się opiekował. Powoli zapadał zmierzch. Kiedy dotarł do celu, usłyszał dźwięki pił spalinowych. Natychmiast zadzwonił do swojego przełożonego i poinformował go o wycince. Poprosił również o zawiadomienie policji. Kilka minut później napisał do żony krótką wiadomość. Brzmiała ona: Zauważyłem jednego z nich. To były ostatnie słowa, które do niej skierował. Liviu Pop nie opuścił tego lasu żywy. Policja, która przyjechała na miejsce, znalazła go martwego, leżącego w rowie. Został śmiertelnie postrzelony. Pobity, miał złamaną nogę. Liviu osierocił trójkę dzieci, bliźniaki, które miały ledwo 2 miesiące i 5-letnią córeczkę. Rumunia od lat zmaga się z problemem tak zwanej drzewnej mafii, która urządza dosłownie rzeź w przyrodniczo bezcennych lasach tego kraju. Połowa europejskiego starodrzewu znajduje się bowiem właśnie w Rumunii. Dlaczego? Trochę dziwnie to zabrzmi, bo reżim Nicolae Ceaușescu był wyjątkowo paskudny nawet jak na komunistyczne standardy, ale mimowolnie uratował tamtejszą przyrodę. Po przyjęciu władzy komuniści znacjonalizowali tamtejsze lasy, a później z powodu zapóźnienia gospodarczego, kiepsko rozwiniętego przemysłu, braku więzi gospodarczych z innymi krajami, niewiele z tymi lasami zrobili. Więc raz jeszcze ten reżim Nicolae Ceaușescu wyjątkowo brutalny, wyjątkowo paskudny, nawet właśnie biorąc pod uwagę, co się brało udział w całym bloku wschodnim, nie chcę w jakikolwiek sposób zabrzmieć, jakbym go usprawiedliwiał czy pochwalał, natomiast takie są fakty, że z tymi lasami niewiele się działo, one pozostały takie, jakie były przez stulecia. Swoją rolę też odegrało to, że Rumunia jest jakby na marginesie, okej, na marginesie to za duże słowo powiedziane, ale na uboczu Europy, z dala od tych miejsc, gdzie dochodziło do rewolucji przemysłowej, więc naprawdę, efekt tego wszystkiego jest taki, że niektórzy ekolodzy i biolodzy posuwają się do tego, żeby nazywają Rumunię Puszczą Amazońską Europy. No właśnie, co z jednej strony podkreśla przyrodnicze znaczenie lasów rumuńskich, ale także niestety nawiązuje do tempa ich wycinki. Ta wycinka przyspieszyła po roku 2007, czyli po przyjęciu Rumunii do Unii Europejskiej. Otworzyły się granice, napłynął kapitał, no i zagraniczne firmy zaczęły eksploatować najcenniejsze zasoby tego kraju. Czyli z jednej strony była to tania siła robocza, a z drugiej między innymi właśnie miejscowe lasy, pełne pięknych, ponad stuletnich drzew, wartych majątek. Drzew, które trudno znaleźć w innych europejskich krajach. Dodatkowo, w przeciwieństwie do np. Polski, w Rumunii mniej niż połowa lasów znajduje się w państwowych rękach, czyli wracamy do tego, co mówiłem, omawiając książkę Śmierć w cichym zakątku życia. Tam w Rumunii jest dużo bardziej liberalny dostęp do własności ziemi. Liberalny w tym sensie, że ta ziemia jest łatwiej kupowana przez obcokrajowców. I tak jak w Polsce bodajże ponad 90% lasów znajduje się w państwowych rękach, w Rumunii mniej niż połowa. Jakie to ma skutki? No na przykład takie, że i największym posiadaczem ziemi w tym kraju jest IKEA, a właściwie jakaś tam spółka zależna. Szwedzka firma posiada, uwaga, ponad 50 tysięcy hektarów lasów. No i to wszystko prowadzi do takiego prostego i oczywistego wniosku, że na rumuńskich drzewach można bardzo szybko i bardzo dobrze zarobić. Czy to legalnie, czy to nielegalnie. I teraz tak, ocenia się, że rocznie w Rumunii wycina się 38 milionów metrów sześciennych drewna. Czy to dużo, czy to mało? No więc wydaje się, że jest to bardzo dużo, ponieważ jak Rumunii sobie rumuński rząd planował gospodarkę leśną, no to ocenili, wydali zgodę na wycięcie, uwaga, 18,5 miliona metrów sześciennych. Tak? Czyli z tych 38 milionów 20 milionów sześciennych drewna wyciętego to jest wycinka nielegalna. No i tak właśnie powstała ta drzewna mafia. Z tego, co się orientuję, trudno jest tutaj mówić o takiej jednej konkretnej strukturze, tak jednej organizacji na wzór Cosa Nostry czy innych organizacji przestępczych. Tutaj mówimy raczej o mniejszych lub większych grupkach przestępczych, które działają niezależnie od siebie i są zasilane przez pieniądze pochodzące od przemysłu drzewnego. Bezcenne rumuńskie dęby czy buki kończą jako stoliki, ramy okienne czy szafy. Niemniej nie można tych grup nie doceniać. Rumuńscy działacze na rzecz ochrony lasów zwracają uwagę na to, jak bardzo władze są skorumpowane przez drzewną mafię. I to mówimy o władzy na każdym możliwym poziomie. Od lokalnego, samorządowego do szczytów państwa. A macki tych grup sięgają naprawdę daleko. Doina Pana, ministerka gospodarki wodnej i lasów w rumuńskim rządzie, ogłosiła, że próbowano ją otruć rtęcią, kiedy próbowała się mierzyć właśnie z problemem nielegalnego wyrębu. Natomiast prezydent Rumunii, Klaus Iohannis, był oskarżony o dziwne związki z Holzindustrie Schweighofer, No i to jest bodajże austriacka firma, której zarzucano udział w nielegalnym wyrębie oraz zakup drewna z nielegalnego wyrębu. Korporacja oczywiście zdecydowanie temu zaprzeczyła, ale wygląda na to, że sprawa nie została do końca wyjaśniona. Być może dlatego, że nikomu tak naprawdę na tym nie zależało. No i to jest właśnie taki kolejny problem z tą drzewną mafią. Wygląda na to, że ma ona po prostu poparcie miejscowej ludności, szczególnie tych Rumunów, którzy mieszkają w tych górzystych, biedniejszych miejscach w kraju. Przypadkowo są to też te miejsca, gdzie te lasy są najcenniejsze. Okej, dlaczego miejscowa ludność popiera drzewną mafię? Po pierwsze dlatego, że drzewna mafia daje tym ludziom po prostu pracę. Po drugie, znalazłem taką statystykę, według której około połowa domów w Rumunii jest ciągle opalana drewnem. Także idzie się do lasu po to, żeby pracować, idzie się tam, żeby przynieść opał na zimę. No i przez wiele, wiele lat nikt nie miał z tym problemów. Dlatego, dlaczego teraz jest inaczej? Oczywiście tutaj chodzi o skalę. Wcześniej, mam to na myśli ten okres i komunizmu, i przed rokiem 2007, rumuńskie lasy zaspokajały potrzeby miejscowej ludności, a ich istnienie nie było przez to zagrożone. To znaczy ten system jakby był w stanie zaspokoić, system przyrodniczy był w stanie zaspokoić potrzeby miejscowej ludności, a nie odbijało się to na jakiejś zwiększonej wycince. Teraz jest zupełnie inaczej, mówimy o zupełnie innej skali wycinki. No i już w tej chwili ocenia się, że od połowy do 2/3 rumuńskich starodrzewów zostało wycięte. Liviu Pop nie był jedynym strażnikiem leśnym, który stracił życie w tragicznych okolicznościach. W tym samym roku, czyli w roku 2019, siekierą we własnym samochodzie niedaleko miejsca nielegalnej wycinki został zamordowany Raducu Gorsaia. Od 2014 do 2019 roku zginęło łącznie 6 strażników i zarejestrowano 650 ataków na obrońców przyrody. Przy czym, jeszcze sobie od razu jeszcze powiedzmy, że ci strażnicy leśni to nie jest jakaś elitarna i masowa formacja, to jest taki bardzo mały plasterek na bardzo wielką ranę, przynajmniej tak to wyglądało w tym roku 2019. Według jednego artykułu przeczytałem, że ich jest łącznie w całej Rumunii około 600, przy czym oni nie pracują w weekendy i nie pracują po zmroku, czyli mają ten 8-godzinny dzień pracy. I ten Liviu Pop, który faktycznie się tą pracą przejmował, który faktycznie był zaangażowany i nawet w środku nocy. Z tego co czytałem, on się wtedy zajmował córką, więc jak się dowiedział, że ten nielegalny wyręb następuje, to zawiózł najpierw córkę do rodziny i dopiero potem pojechał na miejsce.
około zmierzchu, więc już po godzinach swojej pracy. No i taki człowiek jak Liviu Pop był w tym gronie strażników leśnych jednak wyjątkiem. Jest też dużo innych przykładów ataków właśnie na obrońców przyrody, na strażników leśnych. Taka jedna z nowszych historii wydarzyła się 16 września 2021 roku, kiedy dwóch dziennikarzy, Michał Dragolea i Radu Konstantin Mokanu, a także były drwal, a obecnie obrońca przyrody Tiberiu Bosutar, zostali zaatakowani, kiedy kręcili film dokumentalny na temat drzewnej mafii. Pojawili się na miejscu nielegalnego wyrębu i wtedy zostali zaatakowani przez około 20 mężczyzn z siekierami. Zostali pobici, Mokanu stracił przytomność, Bosutara zmuszono do rozebrania się, a potem nagrano go na komórce, ich samochód został zdewastowany, a sprzęt filmowy został zniszczony. Michał Dragolea zdołał zadzwonić na policję, ta przyjechała po pół godzinie i ich wtedy uratowała. O tej sprawie zrobiło się bardzo głośno, pisały o niej nawet amerykańskie media. Władze Rumunii, w związku z tym, że to trafiło naprawdę na łamy prasy na całym świecie, ogłosiły, że bardzo surowo ukorzą sprawców, że nie pozwolą, żeby takie rzeczy się działy, że ta przyroda jest bardzo dla nich ważna. Jak to się skończyło? No więc tych napastników było 20, przesłuchano w sprawie 11, a oskarżono zaledwie 4. I to nie o usiłowanie zabójstwa, ale o pobicie. To nie pierwszy raz, kiedy ktoś nastawał na moje życie. Zaatakowano mnie już 3 lub 4 razy. Czy mam po prostu przyznać, że Rumunia to upadłe państwo i nie mam w nim żadnych sojuszników? Nie wiem, co mógłbym teraz zrobić, powiedział po tym całym incydencie dziennikarzom Tiberiu Bosutar. Organizacje ekologiczne posuwają się nawet do twierdzenia, że poprzez swoją bezczynność rumuńskie władze de facto zachęcają do takich ataków, zachęcają do tego, żeby ci nielegalni drwale przeganiali, atakowali obrońców przyrody, a policja rumuńska, policja, organy ścigania przymykają na to wszystko oko. Znalazłem nawet taką wypowiedź jednego z obrońców przyrody, byłego dziennikarza, byłego korespondenta wojennego, który opowiadał, że bezpieczniej czuł się w Iraku. On twierdził, że w Iraku jak się dostawało pod ostrzał, no to miało się albo szczęście, albo pecha. Takie historie się po prostu zdarzały. Natomiast ci iraccy bojownicy, iraccy rebelianci, iraccy terroryści, oni nie ścigali korespondentów do domu, a tutaj ten obrońca przyrody twierdzi, że w każdej chwili ktoś może na niego napaść, nawet jak jest u siebie w domu w Bukareszcie. Zresztą są historie tych różnych obrońców praw, obrońców przyrody, którzy po prostu z Rumunii uciekli, bo się nie czuli tam bezpiecznie.
No i w sprawie Liviu Popa początkowo zapowiadało się, że również skończy się na niczym. Zatrzymano trzech podejrzanych o zabicie leśnego strażnika, ale wkrótce śledczy ogłosili w prasie, że drzewna mafia nie miała z tym tak naprawdę nic wspólnego. Podejrzani wcale nie dokonywali nielegalnego wyrębu, ale tylko zbierali martwe drewno. Co więcej, to jest ciekawe, nie doszło do żadnego zabójstwa, Liviu Pop miał się bowiem sam postrzelić. No doszło do tego tak, że zatrzymał podejrzanych, trzymając broń w ręku, on tam miał jakąś swoją strzelbę myśliwską, chciał uderzyć jednego z mężczyzn, ale zamiast uderzyć tego mężczyznę, przez przypadek uderzył w kłodę, która znajdowała się na konnym wozie zatrzymanych. No i to uderzenie sprawiło, że strzelba wypaliła i nieszczęśliwie Liviu Pop się sam postrzelił. Co ciekawe, w jaki sposób udało mu się postrzelić w plecy. A złamana noga? No, wóz miał mu po niej przejechać, kiedy Liviu Pop upadł na ziemię. Tym razem jednak nie dało się zamieść sprawy pod dywan. Rumuni wyszli na ulicę, demonstracje odbyły się w całym kraju, w różnych miastach, a miejscowe media wkrótce odpaliły prawdziwą bombę. Jeden z zatrzymanych był bowiem bratankiem szefa miejscowej prokuratury, no i ten prokurator miał zresztą też inne powiązania z przemysłem drzewnym, i tym legalnym, i tym niekoniecznie legalnym. Sprawa zrobiła się więc w kraju bardzo głośna, no i przeniesiono ją ostatecznie do innej jednostki. Proces w tej sprawie zakończył się dosłownie kilka dni temu, bo pod koniec kwietnia według aktu oskarżenia Liviu Pop miał złapać na kradzież drewna trzech mężczyzn. Kazał im się zatrzymać. On ich zresztą znał, bo wcześniej wiedział, że kradną drewno, mieli tam jakieś kontakty, w sensie scysje, wcześniej już ich łapał. No, z tych trzech mężczyzn dwóch uciekło. Na miejscu pozostał jeden, który zaczął szamotać się ze strażnikiem. Wyrwał Liviu broń z ręki i go zastrzelił. Ciało zostawił w lesie. Za zabójstwo został skazany na 17 lat i 4 miesiące więzienia i to jest wyrok ostateczny już w drugiej instancji. Oskarżony, skazany w tej chwili, ma również zapłacić 100 tysięcy euro odszkodowania dzieciom zabitego Liviu Popa. Co z tymi dwoma pozostałymi sprawami, co z ludźmi, dla których zapewne to drewno zbierali, wycinali? No nic, najwyraźniej pozostają oni bezkarni. Przynajmniej ja nie znalazłem żadnych informacji na ten temat. Czy coś się dzieje z drzewną mafią w Rumunii? No tutaj nie mam chyba dobrych wiadomości. Znaczy sprawą zainteresowała się w pewnym momencie Unia Europejska, która właśnie w okolicach 2019 roku zaczęła bardzo naciskać na Rumunię, żeby coś z tą sprawą zrobiła, żeby zajęła się tą nielegalną wycinką drzew w swoich lasach, na tych terenach, które były bardzo często objęte tą formą ochrony Natura 2000. Rumuni ogłosili, że wprowadzą jakieś tam środki zaradcze, czy to było ostrzejsze prawo, czy po prostu mieli dofinansować tą straż leśną. Efekt był taki, że ponieważ Rumuni to ogłosili wcześniej, no to te wszystkie nielegalne firmy, nielegalne organizacje, które zajmowały się wyrębem, przyspieszyły swoją działalność, bo wiedzieli, że mają to okno, żeby się tym nielegalnym wyrębem zająć, a potem będzie im po prostu trudniej, więc trochę ten efekt, który został osiągnięty, no, był zupełnie odwrotny od zamierzonego. Znalazłem pewne też informacje na temat tego, na temat działań policji, która no, rozbiła jakieś tam grupy przestępcze zajmujące się nielegalnym wyrębem, zatrzymała ludzi z jakiegoś tam leśnictwa rumuńskiego, którzy kwalifikowali kawałki lasu, które były już wycięte, że nic się tam złego nie działo. Podsumowując to krótko, były jakieś działania policji w tej sprawie, były działania rumuńskich władz w tej sprawie, natomiast od razu powiem szczerze, nie jestem w stanie ocenić ich skuteczności, nie jestem w stanie ocenić, czy ten problem został rozwiązany. Intuicja podpowiada mi, że nie, że być może ta drzewna mafia działa teraz troszeczkę ciszej, troszeczkę spokojniej, mniej się rzuca w oczy, ale ten wyręb tych bezcennych rumuńskich drzew dalej następuje, a nawet gdyby zostało zatrzymane, no to przypomnę tą statystykę, według której od połowy do 2/3 rumuńskiego starodrzewu zostało już stracone, te drzewa zostały już wycięte. Więc to była zbrodnia na poniedziałek, zbrodnia z Rumunii. W końcu nam się udało ten temat poruszyć, w końcu udało nam się ten kraj odwiedzić. No tak jak wspominałem, nie wspominałem. Dla mnie ta sprawa była po prostu ciekawa z tego powodu, że no, pokazuje zupełnie inną twarz zorganizowanej przestępczości, pokazuje, że grupy przestępcze mogą się zajmować no, działalnością, o których nie wiemy, o których ich nie podejrzewaliśmy, która nam nie przychodzi do głowy. W tym przypadku jest to wyręb lasów. Zanim się z Państwem pożegnam, raz jeszcze będę apelował, jeśli możemy jakoś pomóc Ukraińcom w tej chwili, czy to uchodźcom, czy to jakoś ludziom na miejscu poprzez, nie wiem, udział w rzutkach, wolontariat, wysyłanie darów. Bardzo o to apeluję. Raz jeszcze uważam, że nawet najdrobniejsze gesty w tej chwili bardzo dużo znaczą. Ja się będę już z Państwem żegnał. W przyszłym tygodniu, uwaga, przeniesiemy się do Stanów Zjednoczonych.
Może być to pewnym zaskoczeniem, ponieważ unikałem do tej pory, znaczy od pewnego czasu unikałem wizyt w tym kraju, opisywania spraw związanych ze Stanami Zjednoczonymi, ale to nie jest do końca amerykańska sprawa, jest to też sprawa trochę norweska, ale o tym wszystkim opowiem w przyszłym tygodniu. Już Państwa bardzo serdecznie zachęcam do słuchania. Żegnam, dziękuję bardzo za poświęcony czas. Pozdrawiam, Wojciech Chmielarz.